Dziś zapraszam Was do obejrzenia filmu zakupowego, a mianowicie będą to zakupy zrobione w sklepie Zielone Koty. Zacznę od gratisów, jakie dostałam od Zielonych Kotów i już bardzo serdecznie na wstępie chciałam im bardzo podziękować. Tutaj mamy takie fajne metalowe guziczki. Myślałam, że one będą tutaj na agrafki, tak jak kiedyś były w dawnych czasach, że można było sobie przypiąć, ale one są takie piankowe i możemy je tutaj użyć w różnych pracach. Zobaczcie, jakie tutaj mamy ładne kwiatuszki i plus takie bielutkie serduszka. Kolejnym gratisem są takie metalowe serduszka. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Made for you. Dostałam trzy takie serduszka. Takiego małego ptaszka. To jest guziczek. W gratisie też dostałam taką kartę z napisem Be Happy. To jest z piątku 13. Taki paseczek z, już Wam pokazuję, pasek z liliami. Takie fajne te kwiatuszki do wycięcia, do różnych prac. I plus takiego typu papier. Tutaj mamy takie dziewczęce i kobiece wzory, a po drugiej stronie mamy taki niebieściutki. A teraz już Wam po kolei pokazuję, jakie ja zrobiłam w Zielonych Kotach zakupy. Pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to są kwiaty. Długo na nie czekałam, na te magnolie. Bardzo je lubię, dlatego jak tylko się pojawiły, od razu je kupiłam. Kolejne to tutaj mamy kwiaty wiśni, te białe i jeszcze takie różowe kwiatuszki i plus sweethearty też w kolorach fioletu oraz różu. Tu Wam pokazuję moją ulubioną masę plastyczną, a mianowicie jest to Fimo Air Light. Ona jest, powiem Wam, najlepsza, moim zdaniem oczywiście, do odcisków, do foremek, ale i nie tylko do kształtowania takiego samodzielnego w rękach. Ona jest bardzo leciutka, powiem Wam, idealnie te różne elementy w tych naszych foremkach odciska i ona bardzo, bardzo naprawdę szybko schnie. I plusem jest jeszcze to, że po wyschnięciu ten dany element jest jeszcze elastyczny, że możemy go sobie jeszcze uformować na na przykład dany przedmiot.
Kolejną rzeczą są magnesiki neodymowe. Jest ich 30. Powiem Wam, że też bardzo dobrze się sprawdzają w różnego typu pracach i one mają, poczekajcie, one mają gdzieś centymetr na 2 milimetry. Kolejną rzeczą są plastikowe koperty, które będą mi służyły do przechowywania moich wykrojników. W komplecie były 3 takie. W sklepie Zielone Koty też kupiłam sobie taśmę PET. Ona ma 6 milimetrów, a jej długość to 50 metrów. Ona jest najlepsza, najmocniejsza. Bardzo dobrze trzyma oklejanie albumów, kartek i tak dalej, dlatego też ją kupiłam sobie. Kolejną rzeczą jest taśma piankowa. Ona też ma 50 metrów, to takie spore kółeczko i ona ma akurat 2 milimetry długości. Też bardzo dawno planowałam sobie kupić już tą linijkę, ale w tych sklepach stacjonarnych oraz sklepach internetowych akurat jej nie było na stanie. Teraz była, dlatego już ją kupiłam. To jest linijka precyzyjna. Dziewczyny bardzo ją zachwalały, dlatego też ją kupiłam, żeby móc sobie po prostu równo przyłożyć papier albo wydrukowane życzenia, żeby było wszystko prosto, ładnie. Też będę ją testowała. Teraz chcę Wam pokazać, jakiego typu elementy do wycinania kupiłam. Tutaj jest pierwsze z Craft O'Clock, a mianowicie są to różnego typu tutaj zębatki. Wiadomo, do takich męskich projektów. Kolejne też z Craft O'Clock i tutaj mamy przeróżne zegarki. Tutaj są mniejsze, większe. Można sobie wybrać. Tutaj mamy z piątku 13 i różnego takiego typu elementy typu vintage, podróżnicze. Tutaj mamy z 13 Arts. Te elementy też są z firmy 13 Art. I ostatnie też są zegary.
Pojawiły się też w końcu w sklepie bloki Happy Colors do Mix Media. To postanowiłam sobie kupić dwa. One mają 25 kartek. Gramatura to 200. Powiem Wam, że bardzo często je używam do tego, jak robię album i miejsce, gdzie mamy wkleić zdjęcie, to ten papier najbardziej mi się tam sprawdza, bo jeszcze na niego też daję pieczątkę tego typu, że jest albo aparat, albo zdjęcie, żeby ta osoba wiedziała, gdzie można wkleić to zdjęcie i wtedy nam się ta pieczątka nie rozmarzuje z tego papieru. Jest naprawdę fajny, też serdecznie polecam. A i polecam go też do robienia kartek, bo też się bardzo fajnie nadaje. Kupiłam sobie też 5 arkuszy złotego papieru, który już będzie mi potrzebny do przyszłych projektów, a mianowicie projektów świątecznych oraz do wycinania z wykrojnika gwiazd betlejemskich, no i nie tylko, wstążeczek i różnych innych rzeczy. Z elementów do wycięcia kupiłam sobie też z Craft O'Clock te piękne złote serwetki. Widziałam, że one w niejednej pracy dają świetne efekty. Były w Zielonych Kotach, dlatego je wzięłam. Patrzcie, jak one pięknie się prezentują, prześlicznie błyszczą. One są jeszcze plus dodatkowo wytłaczane. Naprawdę fajna sprawa. Przejdę teraz już do papierów, jakie kupiłam. Tutaj mamy z UHK Gallery. Tak się prezentuje pierwszy arkusz. On jest w takich odcieniach szarości. Tu mamy taki efekt plastrów miodu na tej kartce. A druga strona prezentuje się tak. Tu mamy elementy do wycięcia. Takie fajne stare tagi, a po drugiej stronie mamy taki różowy wzór. Kolejny, to tutaj mamy napisy w języku polskim i w języku angielskim. Kolejny papier to na szarym tle mamy takie delikatne białe kropeczki. Druga strona wygląda tak.
Tutaj mamy troszkę delikatniejszy od tego poprzedniego ten odcień szarości. Tutaj taki efekt zygzakowy. Ta kolekcja jest fajna, taka stonowana, dlatego też postanowiłam ją kupić. Widzę, że do wielu prac na pewno tutaj się nada. Kolejna kolekcja to jest również z UHK Gallery. Też taka delikatna, vintage'owa kolekcja. Na okładce mamy różne ptaki do wycięcia. Tutaj są paseczki i mamy napisy w języku polskim. A tutaj mamy taki ceglany wzór. A tutaj paseczki i są napisy w języku angielskim. Pierwsza strona prezentuje się w taki sposób. Jest, powiem Wam, naprawdę fajna, bo popatrzcie, jeszcze tutaj mamy dodatkowe karty, elementy do wycinania z tymi różnego typu ptaszkami. Tutaj takie fajne wzorki, takie tapetowe i nie tylko. Tutaj mamy stare pismo, świetnie takie wyblakłe kartki, jak gdyby ekstra efekt. I tutaj kolejny świetny taki tapetowy wzór w paski. Też taka uniwersalna kolekcja do wielu prac i nie tylko. A tutaj świetna sprawa, patrzcie, takie piękne stare domy, kościoły, kartki do wycięcia. I ostatnia.
I ostatnie papiery. Te papiery są z Craft O'Clock. I tutaj już mamy pierwsze takie świetne elementy do wycięcia, typu taka kartka. Naprawdę bardzo ładnie zrobione. Super efekt. Pierwsza strona tej kolekcji. Tutaj mamy taki dość ciemny, prawie czarny wzór. Tutaj taki patchworkowy. I tu już ostatnia strona, czyli elementy do wycięcia typu karty. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Serdecznie Was zapraszam do obejrzenia innych moich filmów zakupowych, kartkowych i nie tylko. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.